Cześć i witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałem wam kilka Jeszcze jestem na mojej działce, to nie potrzeba maseczki. Dzisiaj chciałem kilka akcentów świątecznych, bo były przecież święta. Oczywiście. Pokazałem też prezenty i tak dalej. No. Więc teraz chciałem wam kilka rzeczy po prostu pokazać, tak w moim ogródku, jak ładnie natura wszystko zrobiła. Też oczywiście z mojej budowy też wam pokażę, jak teraz wygląda. No, okej, to zacznijmy. Czekajcie, bo tu... Oj, rękawiczka się zawiesiła. Najpierw patrzcie, jak ładnie... Nie wiem, na kamerze to tak wszystko się tak nie widać, ale patrzcie, jak ładnie to tu wygląda. Tak zamarznięte gałęzie. Po prostu taki całkowity akcent zimowy. Nie wiem, czy się to na kamerze widać, ale coś ładnego po prostu. Tu jeszcze dalej. Zresztą zrobiłem zdjęcie, nie wiem, czy się to da wstawić na mój kanał, ale chyba się jakoś da. Więc trzeba tylko patrzeć i widzicie. Więc patrzeć na mój kanał. <laughs> O, to jest szron na oknach. O, patrzcie, to jest szron, prawdziwy szron. Jeszcze takie gwiazdeczki na oknach, bo ja wczoraj paliłem w piecu i musiało jeszcze trochę ciepła zostać. Pierwsze, co my teraz zrobimy, to wchodzimy po prostu do... Ha, nawet w skręconym okienku. Właśnie chciałem wam pokazać, to jest teraz tak nowo, że tu są drzwi, co nie? I to jest takie małe okienko, bo stare okienko mi się popsuła szyba. I nie mam takiej szyby, mam mnóstwo szyby, ale nie takiej, czekajcie. O! Zamarzł zamek, patrzcie. <laughs> O, o. Dobra. O, jak to ładnie wygląda, ale patrzcie, to jest zamarznięte powietrze po prostu. Ciepłe chyba, jak się nie mylę, bo to szybko zamarza. Widzicie to? To wygląda, jakby to ktoś oblał wodą. Po prostu, ale to jest prawdziwy szron. Szron przy oknach. To było tak wcześniej w każdym oknie. Patrzmy, tu nie, tu jest już skręcone, to jest już lepsze, bo jest szczelniejsze. Widzicie, dwie szyby w dwóch ramach razem skręcone. I właśnie, chciałem wam moje nowe DGR pokazać. <laughs> Czekajcie, zamknę tylko drzwiczki. O, to jest moja lampa, zresztą tam widzicie też szron. Czekajcie.
Widzicie? Wszędzie takie gwiazdeczki śniegowe. Jak gdyby. No a teraz wam pokażę moje urządzenie. A, czekajcie, ładuje się to dlatego. Dlatego nie można. A kurczę, dlaczego chcesz się ładować teraz nagle? Wyładowałeś się w nocy, czy co? Co on znowu? A, już! O, i widzicie, i teraz można przestawić tu moc od tego urządzenia. O, teraz jest jak najniżej, a tak jest najwyższy poziom. Wcześniej był najniższy poziom, a teraz jest najwyższy. Najwyższy to jest ten. Ma to coś. Nie wiem, na kamerze to się w ogóle nie widać, ale w ogóle muszę tu kiedyś przyjść, jak będzie ciemno. Bo to całkowicie wyświetla tu całe pomieszczenie. Nie wiem, czy znowu jak zwykle bajzel, bo budowałem właśnie przy oknach. Znowu na kamerze tak wygląda. <clears throat> Powiem tylko... No, nieważne. Miałem gościa. No i też jedna z tych gości powiedział, że też na kamerze to tylko tak wygląda, jakby co. Tu było <laughs> światło przyklejone. I nie chcecie uwierzyć, co ja tu przykleiłem i czym. Tą lampkę, która się całkowicie rozwaliła, którą naciska się na lampę i się robi po prostu światełko, nie? Włączy się. No i właśnie tak było, że to był nie klej, tylko to była polerka do drewna. W ogóle nie przeczytałem, myślałem, a wezmę, przykleję. A to było, o właśnie tu. Ja się jak mogłem takim głupim być, jeszcze złe. Poza tym ja to na szczęście nie musiałem kupić, ale <laughs> już w cytrynowym zapachu. Okej, teraz wam pokażę jeszcze, co jest na dworze, bo wy myślicie, że ja muszę to cały czas do domciu wziąć i naładować tę lampę w domciu. A, nie ma tak. O, trochę zasypnęło tu, ale on wygląda znów taki mały, ale jest... Ale on zamarzł. Ale mam... Ach, muszę go po prostu potrzymać tak, o. Ale mam panel słoneczny. Tak, tu już zjeżdża kabel. Więc <laughs> komin. Dobra. No, to wszystko sam ja zrobiłem. Panel oczywiście z fabryki. Bardzo duży zresztą. Tak jak to tam z tyłu, o. To. No spore takie.
Ech, o, ale zamarznięta jest podłoga. Dobra. Wszystkiego dobrego. Już nie wesołych świąt, bo już nie ma świąt, ale życzyłem wam wesołych świąt. Życzyłem. <laughs> No. I wszystkiego najlepszego jeszcze zawsze. Dużo zdrowia, bo to nam wszystkim jest potrzebne, co nie? I cześć. I chyba nie filmowałem do siebie, tylko gdzieś na podłogę. Okej, cześć.